O, dzień dobry, kochane dzieci! To już dzisiaj, 1 czerwca, jest ten dzień, kiedy ogłosimy wyniki konkursu Generalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska pod tytułem Mój wymarzony krajobraz za oknem. Przysłaliście do nas mnóstwo prac. Zebraliśmy około 250 cudownych, artystycznych rysunków. Nasza komisja konkursowa miała pełne ręce roboty, ale stanęła na wysokości zadania i wyłoniła laureatów. Poznacie ich na naszej stronie internetowej oraz na Facebooku. Zapraszam! Dzisiejszy dzień jest wyjątkowy, ponieważ to Wy obchodzicie swoje święto. Dlatego w imieniu własnym oraz całej Generalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska i wszystkich jej pracowników składam Wam najserdeczniejsze życzenia. Niech uśmiechy nigdy nie znikają z Waszych dziecięcych buzi. Marzenia zawsze się spełniają i to, co współcześnie jest chyba najważniejsze, niech każde dziecko może dorastać w pokoju. Jeszcze raz dziękujemy Wam za tak liczny i aktywny udział w naszym konkursie. Gratulujemy talentów i cóż, zapraszamy za rok. Do zobaczenia!